Jeśli cenisz sobie nowoczesność, nieszablonowość, pomysłowość oraz naprawdę miłą, kameralną atmosferę, twoim najlepszym wyborem będzie wstąpienie w mury Leonium od września.
Ósmoklasisto, wiedz, że jeżeli przyjdziesz do Leonium, to spotkasz tutaj naprawdę wielu wspaniałych pedagogów, a przede wszystkim ludzi, którzy nie będą traktować ucznia jak jakiś przedmiot, ale jak przyjaciela. Przyjaciela, któremu należy pomóc w potrzebie, pomóc w problemach w nauce, a także w sprawach dla nas, dla uczniów bardzo istotnych, takich nawet zwykłych, życiowych e, sprawach, które z ich perspektywy mogą być kompletnie nieistotne, a mimo to pomogą. I to jest niesamowite.
Warto przyjść do Leonium, ponieważ nauczyciele tutaj są bardzo otwartymi i zaufanymi ludźmi, którzy do każdego ucznia starają się podejść indywidualnie.
Poziom w Leonium jest wysoki, ale to wcale nie znaczy, że całymi dniami trzeba siedzieć nad książkami i się uczyć. E, nauczyciele są super, atmosfera jest super, indywidualne podejście do każdego ucznia jest po prostu świetne. No i w szkole jest też mnóstwo ciekawych ludzi, których nie da się tak przedstawić. Trzeba tu przyjść i ich poznać, więc zapraszamy.
Warto przyjść do Leonium, bo jest tu kameralnie, a kontakt z nauczycielami wygląda zupełnie inaczej niż w większych szkołach, bo poznasz tu świetnych ludzi, a atmosfera jest wręcz niepowtarzalna, bo jeśli lubisz sport, to lepiej nie mogłeś trafić, bo nasza szkoła jest otwarta na kreatywność uczniów, bo mamy dyrektora, sportowca i rapera i warto przyjść do Leonium, bo poszerzysz tu swoje horyzonty.
Polecam przyjść do Leonium, bo mamy super uczniów, super nauczycieli, z których lekcji można wiele wynieść. Mamy super księdza dyrektora, yy, pani woźna. No i, i, i co? I myślę, że jak przyjdziecie, to nie będziecie żałować.
Warto przyjść do Leonium, bo to miejsce, w którym nauka nie zabierze Ci całego wolnego czasu i będziesz mógł go poświęcić na swoje pasje i zainteresowania.